Wybór nowej klawiatury mechanicznej potrafi być trudny, zwłaszcza jeśli szukasz wysokiej jakości oraz urządzenia dostosowanego do Twoich konkretnych potrzeb. W świecie klawiatur gamingowych mamy do czynienia z ogromną różnorodnością, obejmującą między innymi klawisze makro, konfigurowane podświetlenie R G B czy szybkie mechanizmy przełączników. Dodatkowo dostępne są modele przeznaczone dla osób, które priorytetyzują pisanie, kompaktowy rozmiar bądź łatwość przenoszenia. W tym filmie pomożemy Ci znaleźć klawiaturę najlepiej spełniającą Twoje oczekiwania. Linki do wszystkich opisywanych klawiatur mechanicznych znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. SteelSeries Apex trzy. Ta mechaniczna klawiatura R G B została zaprojektowana specjalnie z myślą o graczach, ale będzie też idealnym wyborem dla każdego entuzjasty technologii, który poszukuje wydajności i stylu. Jej dziesięciostrefowe podświetlenie R G B nie tylko robi wrażenie wizualne, lecz także umożliwia spersonalizowanie efektów świetlnych zależnie od Twojego stylu gry czy warunków pracy. Klawiatura została wyposażona w przełączniki SteelSeries Whisper Quiet, dzięki czemu pracuje wyjątkowo cicho. Są one w stanie wytrzymać nawet dwadzieścia milionów kliknięć, zapewniając długą żywotność oraz płynne i bezgłośne pisanie, idealne zarówno do intensywnych rozgrywek, jak i długotrwałej pracy. Ponadto klawiatura posiada magnetyczną podpórkę pod nadgarstki, zapewniającą komfort i pełne wsparcie dla dłoni. Możesz więc grać lub pracować godzinami bez uczucia zmęczenia. Podpórkę można w prosty sposób zamontować bądź zdemontować, co pozwala łatwo dostosować ergonomię do własnych potrzeb. Co więcej, znajdziesz tu dedykowane przyciski multimedialne, w tym metalowe klikalne pokrętło oraz klawisze do sterowania multimediami, które umożliwiają regulację głośności, pauzowanie, przewijanie wstecz lub przechodzenie do następnego utworu bez wychodzenia z gry czy programu. Zastosowany amerykański układ QWERTY sprawia, że klawiatura jest kompatybilna z wieloma konfiguracjami i będzie świetnym wyborem dla osób preferujących taki layout. Numer dwa. Corsair K S R G B. Ta klawiatura to prawdziwy gigant wśród klawiatur mechanicznych. Dzięki żywotności sięgającej stu pięćdziesięciu milionów kliknięć została stworzona, by służyć przez bardzo długi czas, przewyższając wielu konkurentów pod względem wytrzymałości. Jej elegancka konstrukcja łączy w sobie solidną aluminiową ramę z czterdziestoczterostrefowym podświetleniem R G B, co nie tylko robi doskonałe wrażenie estetyczne, ale też pozwala na rozbudowaną personalizację. Jedną z najważniejszych cech jest technologia hiperprzetwarzania Corsair Axon, która zapewnia nawet ośmiokrotnie szybszą transmisję sygnałów z klawiszy oraz zaawansowane próbkowanie na poziomie osiem tysięcy herców. Przekłada się to na ultrakrótki czas reakcji i niespotykaną precyzję, co świetnie sprawdza się w grach wymagających błyskawicznych ruchów lub przy zaawansowanej pracy biurowej. Klawiatura wykorzystuje optyczno-mechaniczne przełączniki O P X o zaledwie jeden milimetr Punkcie aktywacji i płynnym liniowym skoku. Dzięki nim pisze się niezwykle szybko i cicho, a wytrzymałość aż do stu pięćdziesięciu milionów kliknięć gwarantuje wieloletnią eksploatację. To jednak nie koniec jej zalet. Klawiatura oferuje wielofunkcyjne pokrętło sterujące, które można w pełni skonfigurować za pomocą oprogramowania Corsair E Q. Umożliwia ono regulację podświetlenia, sterowanie multimediami oraz przypisywanie konkretnych akcji w ulubionych grach czy aplikacjach. Warto też wspomnieć o sześciu dedykowanych klawiszach makro, które można dowolnie zaprogramować do wykonywania złożonych poleceń. To nieocenione wsparcie zarówno w grach, jak i w pracy wymagającej automatyzacji zadań. Dodatkowo klawiatura obsługuje do dwustu profili ustawień, co pozwala na błyskawiczne przełączanie się między różnymi konfiguracjami dostosowanymi do rozmaitych gier lub czynności. Numer trzy. Razer Huntsman dwa. Już przy pierwszym spojrzeniu klawiatura ta wyróżnia się solidną i elegancką konstrukcją. Wykonana z trwałego aluminium prezentuje się nie tylko efektownie, ale jest też zaprojektowana z myślą o intensywnym użytkowaniu. Magnetyczna podpórka pod nadgarstki z miękkiego sztucznego materiału zapewnia dodatkowy komfort i łatwo się montuje, aby odpowiednio podtrzymywać nadgarstki, co redukuje zmęczenie w trakcie długich sesji gamingowych. Prawdziwą innowacją są jednak analogowe przełączniki optyczne. Pozwalają one na regulowanie punktu aktywacji klawisza, dostosowując go do Twojego stylu gry. Pożegnaj się ze sztywnym ruchem tradycyjnych przycisków. Dzięki tym przełącznikom możesz doświadczyć pełnej trzystosześćdziesięciostopniowej kontroli, co przekłada się na bardziej precyzyjny i płynny ruch przy każdej aktywacji klawisza. Jest to szczególnie przydatne w grach wymagających błyskawicznych i dokładnych akcji. Kolejny istotny atut to dwuwarstwowe nakładki P B T. Taki proces produkcji sprawia, że nasadki klawiszy są znacznie bardziej solidne i wytrzymałe od tych, które wykonano z popularnego A B S-u. Nie ścierają się ani nie tracą połysku, a oznaczenia pozostają wyraźne nawet po milionach kliknięć. Dzięki temu klawiatura przez długi czas zachowa swój jak nowy wygląd. Numer cztery. Logitech G osiemset piętnaście. W tych materiałach staramy się przedstawiać sprzęt różnych marek, więc teraz przyszła pora na Logitech G osiemset piętnaście. To jedna z najlepszych klawiatur mechanicznych, między innymi za sprawą wyjątkowo smukłej konstrukcji. Jest ultra cienka i waży nieco ponad tysiąc gramów. Co do żywotności, Logitech deklaruje bezproblemowe osiągnięcie siedemdziesięciu milionów kliknięć. To wynik znacznie wykraczający ponad średnią dla klawiatur mechanicznych. Model ten posiada trzy w pełni konfigurowalne klawisze makro, podświetlenie R G B z dwoma profilami, bezkrawędziowe pokrętło do regulacji głośności oraz przyciski multimedialne. Jednak to właśnie niewiarygodnie cienki profil jest cechą charakterystyczną tej klawiatury.
Numer pięć. R O G Strix Scope N X Deluxe, dostępna także w wersji bezprzewodowej. R O G Strix Scope N X Deluxe to jedna z najlepszych klawiatur mechanicznych zarówno w ofercie marki, jak i na całym rynku. Idealnie sprawdza się w grach F P S. Opatentowane klawisze R O G są wyjątkowo ergonomiczne, a ich poszerzone rozmiary gwarantują precyzję przy strzelankach. Dodatkowo dzięki krzywym siłowym dostosowanym przez R O G klawiatura daje znakomite wrażenia podczas wciskania klawiszy oraz wysoką prędkość aktywacji. Tak jak inne klawiatury, R O G Strix Scope oferuje przyciski multimedialne i klawisze funkcyjne. Szczególny detal to przycisk Stealth, który natychmiast ukrywa wszystkie aktywne okna i wycisza dźwięki. Jeżeli zaś chodzi o wygląd, producent postawił na wytrzymałą aluminiową konstrukcję zwieńczoną magnetyczną podpórką pod nadgarstki oraz nieograniczony poziom personalizacji dzięki systemowi podświetlenia R G B L E D z wbudowaną pamięcią. Numer sześć. MARSGAMING. Aby wejść w posiadanie jednej z najlepszych klawiatur mechanicznych, wcale nie trzeba wydawać fortuny. Dlatego na ostatnim miejscu tej listy umieściliśmy model w sam raz dla tych, którzy zwracają szczególną uwagę na cenę i chcą w pełni wykorzystać każdą złotówkę przeznaczoną na klawiaturę. Ta bardzo ekonomiczna wersja klawiatury mechanicznej świetnie się nada, jeśli chcesz pozbyć się starej klawiatury membranowej i wybrać coś nieco bardziej gamingowego. Trzeba jednak pamiętać, że MARSGAMING M K X T K L oddziela od pozostałych propozycji z tej listy duża przepaść technologiczna. Poczynając od jakości materiałów przez zastosowane przełączniki, aż po oprogramowanie, wszystko jest tu mniej zaawansowane. Mimo to przy ograniczonym budżecie ta klawiatura będzie dobrym punktem wyjścia. W opisie filmu znajdziesz linki do wszystkich omawianych klawiatur mechanicznych. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci w podjęciu świadomej decyzji. Do zobaczenia.